Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj króliki mają 3 dni, prawie 4, ponieważ samica się okociła 8 o godzinie 17, więc mają już prawie 4 dni. No i żeby nie przedłużać, wyciągnę samicę i pokażę wam młode. Matka ma radochę, goni sobie tu, zajada trawę, później ją złapię. Ja wyciągnąłem sobie już samicę, teraz wyciągnę młode i sprawdzimy, zobaczycie, jak teraz wyglądają. Ja wyciągłem sobie już młode. Tutaj możecie zobaczyć, że zaczęły już obrastać sierścią. Może tego jeszcze tak nie widać, ale najbardziej widać to tutaj na główce, że już pojawia się im szary kolor. Bardzo podobają się mi te młode. Tutaj ten jeden jest taki dużo większy od tej dwójki, a ten to już w ogóle taki maluch, ale no trudno. I tak są bardzo ładne. Jeżeli będzie jakaś samiczka, to na pewno sobie ją zostawię. Widzicie, młode mają grube brzuszki, są nakarmione. To teraz włożymy sobie je do gniazda, wpuścimy samicę i trochę wam poopowiadam. Tu je teraz przykryję trochę puchem. O, widzicie, przykrywam je puchem. I teraz puszczę samicę, zaraz wracam. Jak widzicie, włożyłem sobie samicę do klatki. Obgryzała przed chwilą marchew. Dałem jej marchewkę dlatego, żeby zaraz nie wąchała gniazda, tylko zajęła się jedzeniem marchewki. Jestem po prostu tak zdenerwowany, już nagrywam to chyba 11 raz i nie chce mi to w ogóle, cały czas się coś przerywa, coś przeszkadza. Życie youtuberów jest takie ciężkie, że to jest... Po prostu nie rozumiem tego, no ale mniejsza z tym, nie o to chodziło. Na samym początku chciałbym się zająć podrzucaniem młodych do innych gniazd. Zazwyczaj staram się kryć samicę w tym samym terminie, żeby na przykład jeżeli ta samica miałaby 10 sztuk, a jakaś inna tylko dwie, to to jest oczywiste, że podrzuciłbym te młode, na przykład kilka sztuk młodych od tej samicy do tamtej, która ma tylko dwie sztuki, ponieważ te młode byłyby dużo mniejsze i słabsze od tamtych, gdzie są tylko dwie sztuki.
Wiadomo, więcej mleka dla tylko dwóch sztuk. Akurat teraz nie udało się mi tak pokryć samic, aby wykoty były w tym samym czasie. Ta wykociła się 8, druga Belgijka ma termin na 17, chociaż nie wydaje mi się, żeby była kotna, ale wszystko zobaczymy. Ale jak widzieliście, samicę mieszańca i samicę barana francuskiego starałem się kryć w tym samym czasie. W poprzednim wykocie były tylko 2 dni różnicy, a w następnym wykocie były tylko... Teraz kryłem je w tym samym dniu, więc zobaczymy. Termin będą mieć na 7 maja, ale to jeszcze czasu mamy. Na razie zajmijmy się tą samicą. Jeżeli chcecie przełożyć te młode do innego gniazda, to musicie pamiętać o tym, że te młode nie powinny być starsze od tamtych o więcej niż 2-3 dni. Jeżeli chcecie przekładać te młode, to musicie pamiętać o tym, żeby wyciągnąć samicę z klatki. To już nie jest tak, że jeżeli sprawdzacie gniazdo w obecności samicy, bo niektórzy tak robią, to przy przekładaniu młodych do innego gniazda samicę musicie wyciągnąć. Pamiętajcie, żeby przed włożeniem ich do gniazda dobrze natrzeć ich puchem z nowego gniazda, żeby przeszły zapachem nowej samicy. Jeżeli włożycie je do gniazda, to nie wkładajcie od razu samicy, bo one, jeżeli będą się tam wiercić pomiędzy tamte młode, to nabiorą zapachu też tamtej samicy. Przez to przechodzenie, tak jakby wiercenie się. Ja osobiście podkładałem młode tylko raz. Jedna samica miała 3 sztuki, a druga 12? Jakoś tak, to chyba 4, 5 sztuk przełożyłem chyba do tej samicy, która miała tylko 3 sztuki. Tak, i jednym z tych królików, które przełożyłem, jest samica mieszańca, którą widzicie na różnych filmikach z mojego kanału. Zapraszam zresztą na te filmy. To jest ta samica, którą podłożyłem. Samica wtedy wychowała wszystkie te młode. Akurat udało się. Więcej tego nie praktykowałem, ponieważ jakoś tak się nie składało. Teraz samice mają u mnie góra do 6 młodych. Bo jak widzicie, tamta samica mieszańca miała 10, ale wychowała tylko 5. I to przez to, że powyciągała za cyckiem, że tak powiem. I młode zamarzły. Jeszcze jedna sprawa dotycząca tego, że jeżeli samica wam padnie, odrzuci młode, zabraknie jej mleka, to możecie wykarmić te młode sami, ale to jest bardzo ciężka sprawa, ponieważ mleko królicze różni się dużo składnikami od mleka krowiego czy od każdego innego. Ja karmiłem młode sam raz, ponieważ zachorowała mi samica. Samica przeżyła, ale nie zajmowała się młodymi. Było wtedy 9 sztuk, miały chyba bodajże 5 dni i wychowałem z 9 sztuk 6. 6 wychowałem sztuk, ale karmiłem je mlekiem owczym. Jak wiecie, mam owce i wtedy akurat karmiłem je, a źródła podają, że takie króliki odrzucone przez matkę i które na przykład ich chcemy wykarmić je sami, należy im podawać mleko kozie lub kocie. Kocie mleko w proszku można kupić u weterynarza. Znam hodowców, którzy śmiali się, że jeżeli kotka miała kocięta, to jakoś, nie wiem, trzymali ją i podkładali młode do cycka, ale to są tylko takie teorie brednie, nie wierzę w to. Jakoś tak jestem taki nieufny. I myślę, że to, jak widzicie, młode zaczęły obrastać sierścią. Są już całkiem duże. I myślę, że kolejny odcinek będzie w wieku 7 dni, kiedy sami młode już będą 7, 8, kiedy już będą porośnięte sierścią. I to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli macie do mnie jakieś pytania odnoszące się do tego, co powiedziałem na przykład w filmie, albo jeszcze jak czegoś nie wyjaśniłem, to zadawajcie je w komentarzu, albo piszcie na mój e-mail, ale myślę, że prościej będzie w komentarzu. Ja na pewno na te wasze pytania odpowiem. I to by było chyba na tyle. Dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Subskrybujcie, łapkujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku.